Siemano widzowie, dostaliśmy update przed sekundą do C S A i jeszcze nie zostały w ogóle usunięte rzeczy z karnetu. Może zaraz się to zmieni, może jest to błąd. Odebrałem aż dwie skrzynki, bo zaraz wam powiem, co dostaliśmy. Hmm, powiem tak, może was coś zawieść, może was coś zdziwić. No zaraz, zaraz o tym pogadamy. Szybki wstęp, zapraszam was jeszcze na PirateSwapika, czyli stronę, gdzie wymienicie swoje skiny. Oto w tym miejscu macie darmowe dziesięć dolarów z kodzikiem ELzard przy wymianie. Dodatkowo strona nie wlicza ceny naklejek i ceny czarmów, więc wymienicie dużo przepionych krawciorów. Jest tego stronie od zawalenia i naprawdę polecam tutaj snajpić jakieś fajne krawciki z czarmikami, czarmiki zdejmować i sprzedawać osobno. Dodatkowo przy wpłacie z moim kodzikiem dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolców. Link do strony będzie w opisie. No więc lecimy do filmu. Co my tutaj mamy? Przede wszystkim Genesis kolekcja. Kolekcja Genesis bardzo fajna. W ogóle ta kolekcja jest dostępna w Weekly Dropie. Nie wiem, czy ja to dobrze rozumiem. Ale są jakieś terminale? Troszkę tego nie kumam, bo nie zostało nic usunięte z C S A i nie wiem, czy to jest błąd, czy oni to dodali do po prostu Weekly Dropa. Nagram też to szybko, więc przepraszam was. Nie rozczytywałem się, tylko zobaczyłem update, pobrałem, wbiłem do C S A i więc przepraszam was za jakieś tutaj pomyłki. W ogóle poprawili głos granatów, że będzie słychać każdy granat i tak dalej, jak się wyciąga i jak brzmi, więc to jest spoko, tylko co, przeciwnicy będą to też słyszeć? To jest ciekawe. E, I jutro pewnie, no bo no, jak to oglądacie, to dzisiaj, w sumie to dzisiaj, zrobię też reakcję marketu, czy coś tu się wydarzyło, bo póki co patrzyłem, to nic ciekawego nie było. Zaraz wam też pokażę kolekcję skinów, jak się prezentują. To mnie ciekawi. E, Genesis Collection, siedemnaście wiadomo itemów. E, I tego nie rozumiem. Terminals? Ja nie, to nie rozumiem, ale z fajnych rzeczy. E, też daj takie coś, że możemy tak spektatować ekwipunek. Tak, więc jeżeli e, ktoś nie żyje, czyli na przykład ja nie żyję, mogę sobie wejść w mojego ziomka ekwipunek, spektatować, co on ma tu wyposażone, jak to wygląda. To jest to przekozacko wygląda, powiem tak. To jest bardzo fajne akurat. Chociaż bardziej się skupię na gierce, ale bardzo fajnie to wygląda. Szybko wam tylko pokażę w C S ie. Ja już odebrałem dwie skrzynki, ale tak teraz myślę, może coś jeszcze zaraz dodadzą, bo patrzcie, dalej wszystko czeka tutaj, skorzystaj z ostatniej okazji i tak dalej. Ta kolekcji nie ma, więc to jest jakby kolekcja do, do dropu dodana, jakby kolejna kolekcja do dropu, what? What the shit, co oni robią? Co oni robią? A przejdźmy może do razu do skinków, pokażę wam skinki, jak się prezentują. Tutaj je mam, e, jeszcze będę tam na C S odpalał. Tak się prezentuje kałach, mm, według mnie średni, na złoty na pewno nie zatrzymuje. Tak się prezentuje M K, według mnie też jest słaba. E, M P siedem, fajne, bardzo fajna M P siedem. Gloczek słaby, moje zdanie. Awka, no też mi się nie podoba. Ja nie jest, ja też jestem dużym hejterem, więc niektórym wam mogą się podobać, no mi nie siedzą. To też mi się nie siedzi. <laughs> To jest całkiem, całkiem. E, to jest, te oczka mogą być fajne, to tyle powiem. To może być fajnie wyglądać. Emeczka jest spoko, emeczka bardzo fajnie wygląda, chociaż pewnie być dosyć szybko dro-, e, tania. Jeżeli to jest wszystko w dropie, to już w ogóle. E, pom-, pompa spoko, bardzo fajna. To słabe, taki klasyczny skin, słabe, słabe, e, słabe, słabe, słabe i słabe. To jest cena, więc moim zdaniem generalnie kolekcja giga słaba. Dalej mam rzeczy w karnecie, więc czekamy, zobaczymy, co się wydarzy. A ty widzu, zostaw subika za szybkie info i napisz, co o tym wszystkim sądzisz. I życzę miłego dnia, strzelcie pięć subika na kanale. Cześć, cześć widzowie.